Już trzeci?
Pepuś. Trzeci dzień nauki jazdy na nartach.
Mój rekord sześćdziesiąt osiem i sześć, ale teraz próbujemy siedemdziesiąt pobić. No chłopaki, jak, jak myślicie? Zaczynamy?
Nakręcimy to, jak Pepuś jeździ trzeci dzień. Uważaj, kurwa!
Widziałeś, jak wyskoczyłem, kurwa?
Widziałem.
Stary, kurwa, to się da wyskoczyć. Ja teraz, kurwa, wypierdolę tak, że kurwa głowa mała. Dawaj, bo ostatni przejazd.
O ja.